Siemanko, ja jestem Bartek i dzisiaj robimy czwarty odcinek z serii Kariera Borussia Dortmund FIFA czternaście na P S P. Oczywiście na telefonie, bo nie mam P S P. I dzisiaj chcemy być pierwsi w Bundeslidze i chyba dokończyć już ten sezon, myślę. No i dobra, lecimy. Career mode. A, bo mi coś nie działa, czekajcie. Bo mi się pad zepsuł, sorry. Dobra, dziesięć minut się z tym męczyłem. Mam już pada ogarniętego. Load career. Yy, tak. I powrót. Let's go. Mamy to, włączę wam muzykę. I jesteśmy pierwsi w grupie. W Bundeslidze i czwarty jest Schalke i lecimy z Schalke. Ale pierwsze, co chcę zrobić, to pokazać wam skład, jak go rozwinęli się nasi piłkarzy. Piłkarze. O, Reus ma dziewięćdziesiąt jeden. Czy tam dziewięćdziesiąt. Ale Aubameyang wejdzie na ten mecz. Tutaj Aubameyang. Reus za Sahina na przykład. Spróbujmy z nimi wygrać, please. zero zero, dobra. Ale nie było Reusa w składzie i lewego. To trochę słabo. A, i będę wam to <laughs> przypominał w każdym odcinku. Próbuję zdobyć, yy, sto subskrypcji, więc proszę subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i napisz miły komentarz dotyczący tej serii. I zostaw też lajka oczywiście, bo like b-, b-, bardzo dużo znaczy i mówi mi, czy ta seria mi się podoba, ci się podoba. Więc no proszę, subskrybuj. Żeby my dali radę dobić wreszcie to sto subskrypcji, bo normalnie już się męczę z ponad tym rok i muszę wbić. I teraz gramy z Wolfsburgiem i wygrywamy jeden zero. Czyli z naszym wrogiem z tamtego sezonu. Dobra, ja muszę zagrać parę me-, parę meczy. Ja wam powiem, kiedy będzie koniec sezonu. Zagram może jeszcze z dziesięć meczy i wtedy wam powiem, kiedy się kończy sezon, ok? To czekajcie.
Dobra, mamy to. Jest jak coś rok dwa tysiące piętnasty i styczeń, dwudziesty styczeń dwa tysiące piętnasty rok. Trzymamy się dalej, pierwsi w lidze, drugi jest Freiburg. Yy, niestety, z czterdziestoma dwoma punktami. I jesteśmy pierwsi w Bundeslidze i sześćdziesiąt sześć punktów. Teraz gramy z Bochum. Okej. Okay. dwa zero. Ktoś tam się rozwinął, nie widziałem. Week dwudziesty piąty, czyli tydzień dwudziesty piąty, okej. sześćdziesiąt dziewięć punktów mamy. Okej, super. I tutaj, yy, kto to? Sokratis? Nie! Nie opłaca się. Jeszcze do tego klubu, który jest taki słaby. Lecimy z kolejnym meczem, gramy z Hertą Berlin. I czy wygramy? Proszę. I jeden zero, okej, uff. Hummels ma osiemdziesiąt dziewięć, co jest? Błaszczykowski osiemdziesiąt pięć, wow, no dobra. To jest teraz skład, nawet lepszy od Barcelony. Yy, a. Yy, napiszcie w komentarzu, czy Barca, czy Real. Bo ja chyba wolę Real, jak dla mnie. Schieber. A ty możesz iść. O, Deutscher Pokal, o nie. O nie. Dobra, lecimy. dziewięćdziesiąt ofensywy. Jezus Maria. Proszę. Dobra, dwa zero, uff. Nie no, Reus gra najlepiej w naszej drużynie. To jest taki kocur. Albo ten Hummels, o nie. I z kim? Tylko nie Bayern. A Bayern nawet odpadł? Ty, ja nawet nie wiedziałem. O, Euroleague. Aha, to Liga Europy, dobra. No to dobra, lecimy z Ligą Europy, dobra. Ja zapomniałem, że my spadliśmy z trzeciego miejsca. siedem zero jest. O Boże, kochany. dziesięć zero Reus, Boże. Co to za ocena w ogóle? To on pewnie strzelił z pięć bramek, jak nie o to chodzi. Przecież miałem być taką ma-, ma-, łatwą tą... Real gra! Nie! Real gra w Lidze Europy. Serio? Aha, okej. Coś się tu zrąbało. Zrąbało. Real powinien już wygrać całą ligę. Okej, to jednak <laughs> trochę coś się... Dobra, jeden zero, krótko.
I z kim? Tylko nie Real, tylko nie Real. O, Real Zaragoza, jak się... Jezus Maria, jak się... Eee... Nie no, Team Morale minus trzy, kurde. Real Zaragoza, o Jezu, jak się boję. sześćdziesiąt dwa mają tego, trochę nawet dobrze. Proszę! I... Jezus, jeden zero, tak. Uff. Ale fart. Ale fart. Żebyśmy chociaż Ligę Europy wygrali w tym sezonie. Ale to pewnie dopiero będzie... Benfica jeden zero z Realem. O Jezu, ale to będzie fajnie. Jak oni wygrają, ta Benfica. O Jezu, ale by wtedy było fajnie. Wtedy nie było już by tak z górki wtedy by było w sumie. Okej, dwa zero. Dobra, ja pominę, ja wam pokażę tylko te mecze najważniejsze, okej? To dobra, widzimy się za chwilę. O, jest mecz Real Zaragoza, dobra, nawet nie musiałem pomijać. I proszę. trzy jeden, dobra. Nie no. Brawo chłopacy. I Gin, Gündogan zwinął się o jeden, czyli dziesięć, dziewięćdziesiąt ma. Drugi z najlepszych. Okej, quarter final, please, tylko nie Real. Uff, Benfica. Real odpadł. Jakie nuby. Nie no, a ja tak jestem za Realem. Ale teraz jest lepszy w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Kiedyś Barcelona była lepsza o wiele. W fifach i w ogóle na boiskach. Ale teraz jestem za Realem, serio. Napiszcie w komentarzu, kogo wolicie, czy Real, czy Barcę. Proszę, Euroleague. Dobra, jest. Proszę. Jezu, jaki oni są dobrzy. Proszę, wygrajmy to. A Jezu, jak się boję. zero zero, o Jezu, teraz tylko jeden punkt. Jeden gol i wygraliśmy. Bo jak odpadniemy, to już G G. O Boże, jak się boję. Tak serio. Bardzo się boję. Nie play. Dobra. Proszę, wygrajmy to. Jezu, proszę, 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 proszę. Nie! No przecież to są jaja. Kto to jakiś debil trafił? Sorry, że psz, debil, ale no... Się wkurzyłem, no że... Z... A dobra. Ech, trochę... No słabo, ale w Deutscher Pokal mamy szansę. Jak już z nimi przegramy, to już normalnie ja schodzę z tej serii.
Uf, dobra, jeden zero. To tak ledwo co wygrali. Dziwne. Bundesliga, okej. Za chwilę kolejny sezon. Pewnie. Bo ja teraz to jak najszybciej robię. Jak najszybciej, jak najszybciej. Robię z, z tempo szybsze. Dobra, win the Bundesliga. Jest. Jej. Tak. Wygraliśmy Bundesligę. Jezus. Tak. I teraz finał ze Stuttgartem, proszę. Jest, dobra, wygraliśmy. dwa zero, tak, brawo. Brawo chłopacy, Lewandowski. Tak. Pięknie. I Deutscher Pokal, congratulations, tak jest. <clears throat> Sorki. No i dobra, bardzo, bardzo dobrze. Teraz szybko end season. Boże, Schalke co drugie, Bayern szósty, ojojoj, ale się im pokręciło trochę. Hertha Berlin spada i Bochum ten. No i git. Tak jest, wygrana Bundesligi. Ojojoj. I bierzemy znowu Starktel, no bo... I mamy to, tak jest. Wygraliśmy Bundesligę i Deutscher, Deutscher Pokal. Uff, ale fart. Szkoda, że przynajmniej nie wygraliśmy tej, tej ligi, tej Europy. Szkoda, ale no. Dobrze. To ja zapisuję. Save career. Zapisać te dane. Tak.
No i jeszcze raz, próbuję zdobyć sto subskrypcji, więc proszę subskrybuj tu mój kanał, zostaw lajka i napisz miły komentarz dotyczący tej serii. No i ja się z wami żegnam. Siema.